A przepraszam, jaka szczepionka de facto po roku może być dobra? Jeżeli sami lekarze twierdzą, eksperci, że de facto szczepionka to po 10, po 5 latach jakichś badań i tak dalej, i tak dalej. Tym bardziej, że podkreślmy to, na wirusy nie ma szczepionek, ponieważ jak sama nazwa wskazuje, wirus mutuje i tych mutacji może być nawet 1000. To co, będziemy się codziennie szczepić po 10, po 15 razy, bo tyle tych szczepów na przykład COVID-19 będzie.
Słowa mojego poprzednika dość mocno mnie dziwią, ponieważ wydaje mi się, że wszystkim znane są szczepionki przeciwko chorobom, przeciwko wirusom wywołującym takie choroby jak odra, świnka czy różyczka. W Polsce bardzo popularna jest szczepionka przeciwko polio, a ostatnio dużo się mówi odnośnie szczepionek przeciwko wirusowemu zapaleniu wątroby typu B. Więc szczepionki przeciwko chorobom wirusowym istnieją i wiemy o tym wszyscy. Co do długości badań nad wirusami, nad szczepionkami mRNA, te prace trwały od dawna. Były one ukierunkowane na przykład na zwalczanie wirusa MERS i w wyniku powstania nowej pandemii zostały ukierunkowane na przeciwdziałanie rozprzestrzenianiu się pandemii wirusa SARS-CoV-2. Proszę Państwa, musimy zrozumieć, w jakiej sytuacji się znajdujemy. Mamy obecnie szczepionki. Szczepionki działają przeciwko mutacjom wirusa, które już są, więc musimy zrobić wszystko, żeby zatrzymać pasaż tego wirusa w naszej populacji, ponieważ widzimy rozprzestrzenianie się tych zachorowań wśród bardzo młodych ludzi, więc szczepmy się i wierzmy nauce.
Problem jest w tym, że taki kształt, taką strukturę ma również białko w organizmie ludzkim, białko, które odpowiada za tworzenie tak zwanego trofoblastu, to znaczy za tworzenie łożyska, czyli możliwość zagnieżdżenia zapłodnionego jaja płodowego w łożysku, w macicy. W momencie, kiedy pojawiają się przeciwciała przeciwko temu białku, nie dochodzi do rozwoju ciąży. Czyli jest to działanie, które powoduje bezpłodność.
Całe szczęście podobieństwo do antygenu jakiegokolwiek białka w organizmie ludzkim nie stwarza sytuacji, w której przeciwciało tworzone czy wytwarzane po zastosowaniu szczepionki działa na ten antygen, mimo nawet podobieństwa. W związku z tym nie ma żadnego ryzyka tego, że szczepienie przeciwko COVID-19 będzie wpływało na interakcję z jakimikolwiek innymi antygenami niż antygeny wirusowe. Dotyczy to oczywiście również antygenów trofoblastu. Jeżeli chodzi o kobiety starające się o ciążę, w tej chwili mamy dość dobre dane wskazujące na to, że zaszczepienie, niezależnie od tego, jakim preparatem szczepimy młode kobiety, nie wpływa zarówno na niepłodność, jak i na trudności z zajściem w ciążę i w związku z tym nie zaleca się żadnego okresu karencji między szczepieniem a zachodzeniem w ciąży. Według CDC, organizacji międzynarodowych, amerykańskich, brytyjskich, europejskich zaleca się również w chwili obecnej rozważenie szczepienia kobiet w ciąży, mimo że badań na ten temat mamy niewiele ze względu na to, że docelowa grupa jest dość grupą specyficzną. Jednak rozważa się te szczepienia, szczególnie u pacjentek, które są pracownikami opieki zdrowotnej lub też pacjentek obciążonych chorobami współistniejącymi, chorobami serca, nadciśnieniem, cukrzycą, biorczyń przeszczepów, pacjentek z niewydolnością krążenia czy niewydolnością oddechową, ciężką astmą oskrzelową. Także na chwilę obecną grupa kobiet ciężarnych starających się o ciążę jest również grupą docelową szczepień przeciwko COVID-19.
Ale zwróćmy uwagę, że produkowanie skutecznej, bezpiecznej szczepionki to jest cały łańcuch jakby od pomysłu, od koncepcji, poprzez badanie pierwszej, drugiej, trzeciej fazy. To trwa lata. Badania skuteczności i bezpieczeństwa leków trwają lata, długie lata. To nie jest pół roku, to nie jest rok. Więc osobiście nie spodziewałbym się skutecznej szczepionki po pół roku czy po roku badań. Tak jak próbuje nam się przedstawić, że na wiosnę będziemy mieli szczepionkę.
Proszę Państwa, jeżeli słyszycie Państwo, jakoby akurat szczepionki przeciwko koronawirusowi nie były wystarczająco przebadane, czy nie można było akurat tego zrobić na przestrzeni jednego roku, jest to nieprawda. Dlaczego? Dlatego, że akurat wyniki tychże badań są łatwe do znalezienia. Są opublikowane przez znane czasopisma w rodzaju New England Journal of Medicine czy The Lancet, gdzie grupy badane liczą po kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy ludzi. Sama koncepcja szczepionek czy mRNA, czy akurat szczepionek wektorowych też nie jest nowa. Szczepionki mRNA mają swoje korzenie w latach 70. XX wieku, szczepionki mRNA w latach 90. Badania nad nimi zaczęto szerzej prowadzić w trakcie wybuchu epidemii SARS-CoV-1 w roku 2002-2003. Ta epidemia się skończyła, natomiast badania laboratoryjne na zwierzętach, później w przypadku koronawirusa MERS trwały dalej. No i w momencie, kiedy ogłoszono pandemię COVID-19, można było oprzeć się na tych wynikach, zgromadzić się i od razu wdrożyć badania pierwszej fazy klinicznej.
Nawiasem mówiąc, szczepionek wytworzonych w sposób nieetyczny, szczepionek wytworzonych na bazie linii komórkowych z dziecka, które zostało abortowane, to jakby zaczynają otwierać oczy i mówią, no nie, no nie, to tak nie może być.
Żadna szczepionka, w tym szczepionka przeciwko wirusowi SARS-CoV-2, nie zawiera fragmentów ludzkich płodów. Co więcej, żadna szczepionka nie powstaje na bazie abortowanych płodów, ani nie jest na nich testowana. Na pewnych etapach produkcji części szczepień wykorzystuje się tzw. szczepy komórkowe. Nie należy jednak mylić tego z wykorzystaniem ludzkich tkanek. Są to komórki namnożone laboratoryjnie z komórek pochodzących z materiału ludzkiego pobranego 50-60 lat temu. Należy zaznaczyć, że zabiegi terminacji ciąży odbyły się z przyczyn pozamedycznych, a ich celem nie było wyprowadzenie linii komórkowych. Te linie komórkowe utrzymywane są w taki sposób, że ich aktywność życiowa jest nieokreślona. W związku z tym nie ma potrzeby wyprowadzania kolejnych linii, które nie byłyby już tak znane i sprawdzone jak te z XX wieku.
A kiedy możemy oczekiwać, czy będzie widoczne komplikacje poszczepienne? A dlaczego one się w ten sposób pokazują? A jakie one są? Bo to, że ktoś zemdleje, to <laughs> oznacza, że jego mózg, kolokwialnie mówiąc, się smaży. To nie jest tak, że ktoś sobie zemdlał dla przyjemności. Co się dzieje na poziomie mózgu wtedy?
Jeżeli chodzi o działania niepożądane po szczepionce przeciwko COVID, to mogą one wystąpić, tak jak i w przypadku każdej innej szczepionki. Generalnie są one niegroźne i krótkoterminowe, gdyż najczęściej występuje ból w miejscu podania, ból mięśni, ból całej kończyny, zaczerwienienie, czy też obniżenie nastroju bądź stan podgorączkowy. Jednak po około 2 dniach one mijają. Natomiast co do pana z przykładu i omdlenia, a wręcz smażenia się mózgu, to nic takiego nie występuje. Oczywiście u osób, u których była reakcja anafilaktyczna, na przykład na szczepienie przeciwko grypie, tutaj także ona może wystąpić, dlatego na miejscu jest personel, który takim pacjentem się zajmie, a po około 15 minutach wszystko wraca do normy. Natomiast u pacjentów zdrowych takie epizody nie występują.
Kochani ludzie, to nie szczepionka, to eksperyment medyczny. Szczepionka nie została wynaleziona, żeby nas chronić przed pandemią. Tylko pandemia została wynaleziona, żeby nas wyszczepić i jeszcze zarobić. Ludzie będą genetycznie zmodyfikowani. Otwórzcie oczy. Bill Gates, Microsoft, szczepionki mRNA i globalny spisek mający na celu przekształcenie ludzkiego DNA, syntezy białek i funkcji odporności.
Szanowni Państwo, szczepionki nie zmieniają ludzkiego DNA. Szczepionki mRNA nie mają nic wspólnego z DNA. Wróćmy do poziomu biologii szkoły średniej. Pamiętacie Państwo, że nie ma to jedno z drugim nic wspólnego, RNA z DNA. Proszę pamiętać, że mechanizm działania tych szczepionek jest zupełnie inny. Można to sobie wyobrazić w ten sposób, że podajemy króciutką nić RNA, która powoduje, że nasze komórki wytwarzają taki, można powiedzieć, list gończy za przestępcą. Ten list gończy to jest coś takiego, co nasza komórka wystawi na zewnątrz i spowoduje, że nasi żołnierze, czyli komórki układu immunologicznego, nauczą się walczyć z tym, co nam grozi, z wirusem. Dla wszystkich antyszczepionkowców jest w takim razie prosty przekaz. Bill Gates nie wszczepia nam chipów, technologia 5G nie będzie państwem rządzić, nie zmieni się państwu materiał genetyczny, nie urosną państwu rogi, nie zmieni się państwu kolor skóry, trzecia ręka się nie pojawi, nie zmienią państwo orientacji seksualnej, dziewczyny nie staną się bezpłodne. To wszystko są, proszę państwa, mity, mity podobne do tych czasów, kiedy nasi pradziadkowie bali się pędzącej lokomotywy. Nie bójcie się państwo lokomotywy, nie bójcie się państwo szczepionki. Szczepionka zakończy pandemię.
A ze szczepieniami dla osób przewlekle chorych, z nowotworami, chorobami sercowymi, po przeszczepach itd. Czy oni mogą się szczepić na COVID? Czy zrobiono dla nich w ogóle jakieś badania? Czy są przesłanki kliniczne? Czemu nic nie wiadomo?
Jest to bzdurny i bardzo szkodliwy mit. Osoby przewlekłe chore są o wiele bardziej narażone na ciężki przebieg COVID-19 czy nawet zgon. I właśnie dlatego powinna być odporność w wyniku szczepienia, a nie przechorowania. Już sama infekcja jest dla nich bardzo groźna, a pamiętajmy, że coraz częściej mówimy o zespołach pokowidowych, czy tak zwanym long COVID, gdzie objawy utrzymują się nawet kilka miesięcy. Jest to niepotrzebne i łatwe do uniknięcia ryzyko, jeśli tylko się zaszczepimy. Obecnie jedynym przeciwwskazaniem do szczepienia jest ostra choroba infekcyjna z gorączką powyżej 38 stopni Celsjusza, czy znana wcześniej alergia na składniki szczepionki.
Czy szczepionki genetyczne to bomba epidemiologiczna? W mediach pojawiają się informacje na temat grożącej nam bomby epidemiologicznej spowodowanej masowymi szczepieniami.
Aktualnie dopuszczone do użytku w Polsce szczepionki przeciw COVID-19 opierają się na dostarczeniu do naszych komórek materiału genetycznego, który umożliwia syntezę jednego z białek koronawirusa, to jest białka kolca. Sam koronawirus w procesie funkcjonowania w ciele człowieka wykorzystuje prawie 30 białek, w tym białek strukturalnych innych niż białka kolca. Sami widzimy, że nie ma możliwości, by w wyniku zaszczepienia zarazić się koronawirusem, gdyż nie ma możliwości, by złożyć wirusa z samych białek kolca. Objawy infekcyjne, które często towarzyszą szczepieniu, nie wynikają z obecności wirusa, lecz są wyrazem reakcji układu odpornościowego na obce białko dostarczone w procesie szczepienia.
Myśląc o COVID-19 w kontekście historycznym, należy stwierdzić, że od czasów słynnej Hiszpanki, czyli pandemii grypy lat 1918-1920, nie było tak śmiercionośnej choroby. Dzisiaj jesteśmy mądrzejsi, jesteśmy o wiele lepiej przygotowani, bo mamy do dyspozycji szczepionki. Szczepionki, które są niezwykle skuteczne, którym musimy wierzyć i które bez wątpienia potrafią i pozwolą nam ocalić wiele istnień i wiele milionów żyć ludzkich.